Dzień dobry kochani, dzisiaj typowo jesieniarski film, książki, a właściwie pięć książek, które polecam przeczytać jesienią, które już czytałam i które moim zdaniem świetnie oddają jesienny klimat. Będą tutaj głównie takie książki cozy, książki fantasy, ale będzie też, słuchajcie, romans, będzie coś wzruszającego. Koniecznie zostańcie ze mną, żeby dowiedzieć się, co mam Wam do polecenia w temacie jesiennych książek. Pierwszą książką będzie The House Witch, czyli Magia Domowa, którą nawet tutaj mam, słuchajcie, na półce. Ta książka już ze mną zostanie. Moim zdaniem jest to jesienny klimat zamknięty na tych sześciuset stronach. Ona jest długa, ale płynie się przez nią jak nożem przez masło. Na królewski dwór Daksari dociera Finn, czyli nasz główny bohater, który ubiega się o posadę nadwornego kucharza. I ma on, słuchajcie, tylko jeden warunek. Podczas gdy on gotuje, nikt nie może wchodzić do jego kuchni. Chce robić to sam, niepotrzebna mu jest żadna pomoc i wszyscy się dziwią, wszyscy węszą, co to za dziwna osoba, dlaczego kuchcicy nie mogą być przy tym, jak on gotuje. I okazuje się, słuchajcie, że on dlatego nie pozwala tym ludziom wchodzić sobie w gary, ponieważ jest domowym czarownikiem. Włada magią, która pozwala mu tworzyć taki ciepły, cozy klimat, który sprawia, że jego kuchnia pieści wszystkie podniebienia. Potrafi stworzyć taką domową atmosferę, że ludzie siadają do stołu i po prostu zapominają o wszystkim i rozpływają się nad jego daniami. Podczas gdy gotuje, wiadomo, wspomaga się to magią, tutaj latają garnki, sama miesza się zupa, wszystkie składniki magicznie trymiga poszatkowane. Z czasem Finn, słuchajcie, przywiązuje się właśnie do ludzi na dworze Daksari, do króla, do królowej. Królowa zresztą jest brzemienna i on dba niesamowicie o jej dietę. Angażuje się też w ochronę dworu przed nieprzyjaciółmi. Poznaje także tajemniczą wdowę Anikę, której zaczyna pałać jakimś takim tajemniczym uczuciem. No i żeby się przekonać, słuchajcie, jak to wszystko się rozwija, czy coś się z tego urodzi, czy dwór dowie się o tym, że on jest tym czarownikiem, musicie przeczytać tę książkę, ja Wam bardzo polecam. Ona jest w takim naprawdę cozy klimacie, ale jest też bardzo zabawna. To pióro, słuchajcie, przypomina mi trochę Sapkowskiego, trochę też mi przypomina ten serial Enchanted. Nie wiem, czy oglądaliście na Netflixie. To jest właśnie ten klimacik. Dla mnie jak znalazł. Dla wszystkich fanów fantasy bardzo polecam. Następną książką będzie książka Niewidzialne życie Addie LaRue.
Victorii Schwab i jest to już taka historia bardziej tajemnicza, nostalgiczna, magiczna. Głównym wątkiem jest, słuchajcie, Addie, Adeline, która w tysiąc siedemset czternastym roku ucieka, słuchajcie, sprzed ołtarza, czym równa się odcięcie od całej swojej rodziny. W ten sposób okrywa swoją rodzinę hańbą. Nie chce żyć, słuchajcie, takim życiem, żeby być przeznaczona jakiemuś chłopu. Ucieka do lasu i zawiera pakt z czarną magią, zawiera pakt z samym diabłem. Jednak okazuje się, że zawieranie paktu z ciemnymi mocami nie jest zbyt dobrym pomysłem, bo oczywiście następują skutki uboczne. Głównym skutkiem ubocznym tego paktu jest to, że Addie nie może być przez nikogo zapamiętana. Mimo że teraz jest już nieśmiertelna, może robić co chce, żyć takim życiem, jakie jej się podoba. W momencie, kiedy rozstaje się z daną osobą, z którą się poznaje, to tak jakby pamięć o niej zostaje wymazana. Ona się głowi. Czy to oznacza, że ona już jest skazana na wieczną samotność? Każde urodziny przychodzi do niej tajemniczy Luke, który pyta się, czy już jest gotowa zaprzedać mu swą duszę. Z roku na rok on liczy na to, że nadzieja Addie wygaśnie, a ona ciągle szuka swojego miejsca i nie ustępuje w tym, żeby znaleźć osobę, która jednak ją zapamięta. Udaje jej się to dopiero trzysta lat później, kiedy wstępuje do, do małej księgarni w Nowym Jorku i poznaje tam przemiłego chłopaka. I tu zaczyna się ten najciekawszy wątek, którego ja już nie będę rozwijać. Chciałam Wam tylko zajawić, żeby się dowiedzieć, czy ona zostaje zapamiętana. Co z tego wszystkiego wynika, musicie koniecznie sięgnąć po tą książkę. Dla mnie jest to piękna, magiczna historia, pouczająca, która mówi o tym, że warto wierzyć. Nadzieja na spełnienie marzeń umiera ostatnia. Trzecią lekturą w dosyć podobnym klimacie to Divine Rivals Rebecca Ross. Uwielbiam pióro tej pisarki i nie mogę się doczekać, aż więcej jej książek zostanie wydanych w Polsce. Divine Rivals to jest również opowieść fantasy, magiczna. Trwa, słuchajcie, wojna bogów. W tej wojnie mamy dwie strony. Ludzie opowiadają się albo za jedną stroną, albo za drugą, czyli albo za jednym bogiem, albo za drugim. Właśnie na tą wojnę, która trwa, zostaje wysłany brat Iris. Niestety, słuchajcie, on już nigdy z tej wojny nie wraca. Iris jest załamana, ponieważ nie mają już żadnego żywiciela rodziny. Jej matka e, pogrąża się w głębokiej depresji, więc ona czuje na swoich barkach ciężar tego, żeby utrzymać rodzinę. Dlatego, słuchajcie, udaje się do Old Gazette i ubiega się tam o pracę felietonistki. Właśnie w tej gazecie poznaje swojego największego rywala, ubiegają się o to samo stanowisko, rywalizują ze sobą. I jest to Roman Kitt, który, słuchajcie, jest zupełnie inny od Iris. Oni są jak ogień i woda. Ona biedna, on bogaty, ona bez żadnego zaplecza, on z wykształceniem i z majątkiem rodzinnym. No i oni toczą ze sobą potyczki słowne, a któregoś dnia Iris z tęsknoty zaczyna pisać listy w domyśle do swojego zmarłego brata. Nie wie, co z nimi zrobić, nie wie, gdzie je wysłać, więc wkłada je do szafy. Okazuje się, że one z tej szafy zaczynają znikać i ktoś zaczyna te listy po drugiej stronie czytać. No i listy, słuchajcie, trafiają do Romana. Oczywiście Iris nic o tym nie wie, ale zaczyna się nawiązywać między nimi relacja, zupełnie inna niż mają w rzeczywistości. Żeby dowiedzieć się więcej, też zachęcam Was do sięgnięcia po tą książkę. Duży wątek miłosny, ale mamy też dosyć ciekawy wątek wojenny, wątek polityczny. Ten świat naprawdę jest fajnie zbudowany. Zaspoileruję Wam, że jest też druga część tej książki, którą ja też Wam serdecznie polecam. Jest to dla mnie powieść właśnie taka w typowo jesiennym klimacie. Nie wiem dlaczego, ale jesienią ja bardzo lubię książki o tematyce wojennej, chociaż ta tematyka wojenna różni się znacznie od tego, co ja zazwyczaj czytam, bo zazwyczaj czytam książki o tematyce drugiej wojny światowej, związanych właśnie mm, z jakimiś wątkami miłosnymi. A tutaj mamy Wojnę Bogów, czyli coś totalnie innego, książka fantasy. Bardzo Wam polecam w ogóle też tą książkę na zaczęcie przygody z fantasy. Ona jest magiczna, ale ma też bardzo dużo w sobie realizmu. Można się, słuchajcie, do sytuacji postaci odnieść, także to jest duże polecanko z mojej strony. Kolejna książka, słuchajcie, to jest coś dla osób, które kochają romanse. I ja jestem, słuchajcie, jedną z tych osób. Jest to też polecenie dla ludzi, którzy lubią Wichrowe Wzgórza, bo moim zdaniem ta książka ma bardzo podobny klimat i jest to Dziewczyna z Wrzosowisk Lucindy Riley. Ja już poleciłam tą książkę paru osobom i wszystkie były nią zachwycone. Rzecz dzieje się na powiedzmy trzech osiach czasowych. Trzy pokolenia biorą udział w tej historii. Po pierwsze mamy Lię, młodą, piękną dziewczynę. Lata siedemdziesiąte, lata osiemdziesiąte, Anglia. Lia jest córką gosposi, która pracuje w domu Rose, słynnej malarki. Jak patrzy, słuchajcie, na swoją matkę, jak ona tam zachrzania mm, u tej malarki, jak się urabia po łokcie, to stwierdza, że ona nie chce takiego życia. Zamierza wykorzystać to, co ma w sobie najlepszego, atut swojej nieprzeciętnej urody i idzie w świat modelingu i w tym modelingu odnosi znaczny sukces. Zaczyna wielkomiejskie życie, jednak e, dręczy ją przepowiednia, że nie da się zmienić przeszłości i żeby na to uważała. Przeszłość ma znaczny impact na to, co dzieje się w teraźniejszości. I ona po prostu rzuca wyzwanie przeznaczeniu. Chce się przekonać, czy to przeznaczenie uda jej się zmienić. Druga oś czasowa dzieje się w Polsce podczas drugiej wojny światowej. Tutaj poznajemy Różę i Dawida, którzy są artystami, jednak podczas W okupacji niemieckiej trafiają do obozu koncentracyjnego i przechodzą tam niejedną traumę. Jednakże udaje im się z tego obozu uciec i schronienia będą szukać w Anglii. Ale żeby się dowiedzieć, czy uda im się znaleźć tam swoje spokojne miejsce, no to już musicie sięgnąć po tą książkę. Ale ogólnie powieść dzieje się na przełomie kilkudziesięciu lat. Dzieje się, słuchajcie, tam od groma rzeczy, poprzez miłostki, zazdrość, zdrady, pożądanie, tutaj właśnie te wątki wojenne, dotykanie bardzo trudnych tematów. Dowiadujemy się, jak bagaż doświadczeń Róży i Dawida wpłynął na ich dalsze życie, na dalsze pokolenia. Bo już możecie się domyślić, że jakoś te losy tych rodzin są związane. Wszystko zostaje wyjaśnione na kartach tej historii. To też jest książka, którą ja posiadam u siebie na półce i której się na pewno nie pozbędę. W ogóle przepiękne wydanie i myślę, że do niej wrócę. Jeżeli szukacie coś w klimacie wichrowych wzgórz osadzonych w bardziej współczesnych realiach, lata osiemdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte, lata siedemdziesiąte, no i druga oś czasów w, podczas drugiej wojny światowej, no to polecam Wam sięgnąć po tą lekturę. Zakończenie, słuchajcie, zaparło mi dech w piersiach. I ostatnią książką, którą mam Wam do polecenia na te jesienne, deszczowe dni, będzie coś bardzo przytulnego, coś z humorem, coś, co będzie dla Was jak taki cieplutki kocyk w zimny dzień. I jest to książka Tajny Klub Nietypowych Czarownic Sangu Mandanna, książka o czarownicy, o Mice Moon, która, słuchajcie, żyje w normalnym świecie, musi się ze swoją mocą magiczną ukrywać, nie może zwracać na siebie za bardzo uwagi, dlatego też nie spotyka się z czarownicami, bo słuchajcie, zbyt dużo czarownic w jednym miejscu oznacza kumulację magii, która mogłaby na siebie ściągnąć uwagę niepożądanych osób. Prawo w świecie czarownic w tej książce jest takie, że nie wolno wyjawiać śmiertelnikom, jakie posiada się moce i że jest się, słuchajcie, czarownicą. Nie wolno zdradzać swojej tożsamości. Nikt nie może się domyślić, słuchajcie, że macie jakieś magiczne moce. No i Mika rzeczywiście tak żyje, ale troszeczkę nagina tą zasadę, ponieważ, słuchajcie, prowadzi kanał na YouTubie. W ogóle to jest super, że ktoś wpadł na pomysł, żeby napisać o youtuberce czarownicy. Ale ona prowadzi ten kanał na YouTubie w takim żartobliwym tonie. Nie sądzi, że w ogóle ktoś weźmie na poważnie te jej magiczne sztuczki, ale pewnego dnia dostaje, słuchajcie, nietypową ofertę pracy. I ta oferta pracy zostaje jej zaoferowana właśnie dlatego, że ktoś zauważył jej kanał. Dlatego przyjeżdża do Nowhere House, gdzie poznaje ekscentrycznych ludzi. Okazuje się, że ma być nauczycielką dla trzech małych czarownic. W domu, słuchajcie, są e, naprawdę wszystkie kolory osobowości. Jest ciepła gosposia, jest bardzo cierpliwy ogrodnik i jest też, słuchajcie, gburowaty bibliotekarz, który e, jest też niesamowicie przystojny.
I Mika wsiąka w ten dom podczas kiedy pamięta o tym, że nie może ściągać na siebie za bardzo uwagi. No ale słuchajcie, ona ma tutaj trzy czarownice i jest też ona. Tak zaczyna lubić tą pracę, że postanawia jakoś to połączyć i ona da radę. Jej taką magiczną opiekunką jest Primrose, starsza czarownica, która też, broń Boże, nie może się domyślić, że ona uczy magii jakiejś młodsze czarownicy. Tutaj też będzie wątek romantyczny, ale przede wszystkim to jest taka naprawdę przytulna historia z humorem, nieraz się na niej uśmiechniecie. Ona jest też fajna właśnie, takie ponure, jesienne, deszczowe dni i myślę, że po tej książce po prostu będziecie podniesieni na duchu. No dobra, kochani, i to już by było wszystko z moich poleceń, z książek, które czytałam i które serdecznie chciałabym Wam przedstawić, zajawić i mam nadzieję, że zachęciłam Was do sięgnięcia chociaż po jedną z nich. Myślę, że słuchajcie, będę co roku robić taki przegląd książek jesiennych, bo jesień to jest taki czas, kiedy ja zawsze nabieram większą ochotę na czytanie i rzeczywiście w tym roku też tak było, że w lato miałam lekki przestój, a jesienią, słuchajcie, jakby się coś we mnie odpaliło, te wieczory są dłuższe, człowiek chętniej sięga po koc. Dlaczego przy okazji nie sięgnąć, słuchajcie, po książkę, po herbatę, po kawkę? Mam nadzieję, że podobał Wam się wybór takich moich cozy lektur na długie jesienne wieczory. Jeżeli macie coś do zaproponowania, to dzielcie się tytułami też w komentarzach. Myślę, że fajnie by było zebrać sobie tutaj taką bazę jesiennych tytułów. Pamiętajcie o tym, żeby zostawiać kciuki w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie, żeby nie przegapić żadnego filmu. Ja się już z Wami żegnam. Do następnego. Buziaczki. Pa, pa!